Gniew to oczywiście bardzo ciężki, silny czynnik naszego zachowania. Niestety gniewamy się często bez potrzeby albo no, z powodu złych potrzeb. I o tym często mówi Biblia. Ale otwórzcie sobie Księgę Salomona, Księgę Przypowieści, piętnasty rozdział, i tam zobaczycie, że mój gniew to nie jest tylko moja sprawa. To znaczy, to jest oczywiście moja odpowiedzialność, ja za to ponoszę odpowiedzialność, ja powinienem gniew opanować, ale kiedy już mi się zdarzy, to teraz ktoś może mi albo pomóc, albo przeszkodzić. Zobaczcie. Łagodna odpowiedź uśmierza gniew, lecz przykre słowo wywołuje złość. Szczególnie w bliskich relacjach małżeńskich to widzimy. Albo będzie eskalacja, albo druga strona pomoże pierwszej, że tak powiem, się uspokoić. I podobnie działa to też w całym narodzie. Pomyślmy o tym w najbliższe dni.